W zasadzie na wszystkich kierunkach, które w naszej uczelni możemy studiować, dbamy o to, żeby stosować w toku studiowania najnowocześniejsze metody dydaktyczne. Stawiamy na wirtualną rzeczywistość, stawiamy na edukację bazującą na między innymi rzeczywistości wirtualnej. Na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne wykorzystujemy między innymi wirtualną strzelnicę, wirtualny trenażer multimedialny strzelecki, w którym się aktualnie znajdujemy. Nasi studenci, realizując zajęcia, ćwiczenia z kryminalistyki, mogą korzystać z wirtualnego laboratorium, które z wykorzystaniem techniki V R-u umożliwia przeprowadzanie oględzin w symulowanym miejscu, gdzie doszło do zabójstwa ofiary. Student może się wcielić w rolę technika kryminalistyki i stosując metody komplementarne z tymi, które stosuje policyjny technik kryminalistyki, zabezpieczać dowody na miejscu zbrodni. Kiedy już nauczymy się, będąc studentami, zabezpieczać takie dowody na miejscu zbrodni, możemy również skorzystać z kolejnego multimedialnego trenażera opartego o V R, to jest trenażer umożliwiający naukę dynamicznego strzelania, na przykład w terenie zurbanizowanym. Idąc drogą upraktyczniania studiów na naszej uczelni, dbamy o to, by poza autorytetami naukowymi zajęcia na naszej uczelni prowadzili również praktycy, którzy dysponują bogatym doświadczeniem zawodowym, którzy dysponują również kompetencjami dydaktycznymi. Wśród naszych wykładowców są byli oficerowie policji, operatorzy jednostek specjalnych, ale również na przykład na kierunku finanse i rachunkowość są to doświadczeni księgowi, czy na kierunku prawo są to sędziowie, adwokaci, radcy prawni. Staramy się, by nasi studenci mieli również kontakt z osobami aktualnie wykonującymi określone zawody, między innymi korzystając z takiej formy jak wizyty studyjne naszych studentów w podmiotach współpracujących z naszą uczelnią. To są zarówno podmioty służb mundurowych, jak i osoby czy podmioty prowadzące działalność gospodarczą.
Jest mi bardzo miło przywitać Państwa w murach Akademii Nauk Stosowanych w Bielsku-Białej. To uczelnia, która funkcjonuje na rynku Podbeskidzia od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już jako Akademia Nauk Stosowanych w Bielsku-Białej. Cieszę się, że po wielu latach ciężkiej pracy i dbałości o to, aby jak najlepiej kształcić państwa, właśnie młodych obywateli Polski, Rzeczypospolitej Polskiej, ministerstwo doceniło nasze staranie i staliśmy się akademią. Ale akademia to nie wszystko. To przygotowanie i badanie rynku pod to, aby kompetencje państwa były jak najlepiej dopasowane do potrzeb rynku pracy. Dlatego współpracując z przedsiębiorcami z terenu Polski Południowej i analizując zapotrzebowanie na kompetencje, stworzyliśmy dla Państwa kierunki finanse i rachunkowość, logistyka, bezpieczeństwo wewnętrzne, informatyka, cyberprzestrzeń i komunikację społeczną. To tylko przykładowe kierunki zarówno na poziomie studiów licencjackich, jak i drugiego stopnia, studiów magisterskich. Nie sposób pominąć tutaj jeszcze jeden istotny kierunek, bez którego chyba żadna firma nie może funkcjonować dobrze. Prawo. Prawo oraz administracja. Dwa różne kierunki potrzebne. Szczególnie teraz, gdy coraz częściej mówimy, że biznes, ekonomia przeniosła się do sfery wirtualnej rzeczywistości. Coraz częściej sięgamy po różnego rodzaju projekty adresowane do młodzieży szkół średnich, zapraszając ich do współpracy i przygotowując ich do matury, stwarzając im nowe możliwości pozyskania nowych kompetencji, które są wymagane i pozytywnie oceniane przez rynek pracy. To wszystko po to, aby Państwu było łatwiej. Szanowni Państwo, w imieniu własnym, jak i władz Akademii Nauk Stosowanych w Bielsku-Białej zapraszam Państwa serdecznie w mury Akademii, życząc Państwu wielu sukcesów zarówno w tym już rozpoczętym roku szkolnym, jak i zbliżającym się nowym roku akademickim dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym. Dziękuję.